Witam wszystkich. Tutaj Roxman ponownie. Przedtem zrobiłem filmik z pięcioma powodami, dlaczego nie lubię noobów w Roblox. A teraz robię dlaczego nie lubię, szósty powód, dlaczego nie lubię noobów w Roblox. No więc tak jest, bardzo nie lubię, jak jestem w grze i gram sobie, że te biorą radio sobie i puszczają po prostu tą piosenkę. Ona mnie tak wkurza, że po prostu nie, strasznie mnie to wkurza. I oni są chyba tacy głupi po prostu, że oni po prostu chodzą z takimi radiami i mają tą muzykę. To mnie bardzo mocno wkurza, szczególnie gdy oni są jeszcze ubrani w Robux itemy, a tak naprawdę nie mają Robux itemów. I no i to jest bardzo wkurzające. Ja nie mogę teraz słuchać tej piosenki, więc ją po prostu wyłączę. Chcę wyłączyć, halo? Proszę wyłączyć, tak? No. Czemu to się nie włącza? Czemu to... Nie wytrzymam!